Hejka, z tej strony Sia i dzisiaj Zosia, <laughs> która się chowa za kartonem, was super wita. W poprzednim odcinku to co mówiłam, że chcę znaleźć mamcię, ale wiecie co?
Pa.
Pomyślałam tak, nie potrzebuję mamy.
Idę się myć.
Tamta mama mnie wyrzuciła, to ja taką mam mamę.
Będziemy mieszkali razem?
No, mieszkamy razem ze Zosią.
Mogę ja spać na tym mniejszym?
No nie mamy większego domu, ale...
Bo jestem delikatnie młodsza. Ej, czekaj, porównajmy się. No, stój, że tu! No, jestem młodsza.
Oczywiście mam dwie imiona, Bella i Sia, ale no tak mnie mama nazwała Bella, ale ja zamierzam się nazywać Sia, tak się nazwałam, nie zamierzam. Podeszłam do sądu, nazwałam się Sia i tyle. Nie chciałam się nazywać Bella.
Ale wiesz, że jak chcesz się inaczej nazwać, to nie musisz iść do sądu.
No ale ja musiałam.
Dobra, siedzimy?
Czy gdzie?
No, siedźmy. I patrz. Pyk, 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 pyk.
Siedzimy.
Ej, czemu?
Jak tu się robi remont?
No, wiesz, że to coś tu. Nie wiem.
Nie znam się na tym.
Ej, a wiesz, że tu coś po... O matko! Czekaj. I... Dobra, ruszaj tym. Będę jechać. Skarbonka, nie ma ogonka.
Co to jest za jakieś coś?
Nie wiem. Ale nie obchodzi mnie to. Ej, ale musimy się ubrać. Bo wiesz, bo w tamtym odcinku tak zostałyśmy i ten.
No właśnie.
Może chyba troszeczkę się inaczej ten...
Właśnie, właśnie, Zosia, masz rację. A jak się ubierało?
No dress up tu jest.
No wiem, przecież żartuję. Ja musimy się ubierać.
Muszę iść się myć. A ty?
Pet? To jest coś takiego jak pet? Idę się ubrać. To idź się u mnie umyj. Oczywiście ja mam tyle ubranek.
I muszę iść spać.
Co tak mało tych ubrań mam? Nie wiem, co się ubrać. Chyba była zima, miało padać, nie?
Miało padać?
Znaczy, no, miało padać.
Ja nic takiego nie słyszałam.
Nie wiem, co się ubrać.
Co by się tu przebrać? I co to jest na to, żeby zrobić coś takiego, że... A, już zapomniałam.
Nudne jest to ubranie.
Ej, a ja słyszałam, że dzisiaj ma być tak gorąco, że to szok.
No, w sumie nie ma zimy. Ja się tam za bardzo nie znam na tym. Czy zima?
Albo w sumie ubierzmy się jak chcemy.
Właśnie, nie mamy mamy, to i
Ja miałam.
taka mnie mama porzuciła.
Twoja mama była podła.
A twoja mama niestety źle skończyła, bo miała raka. Tak?
W tamtym odcinku inaczej mówiliśmy. A zresztą nieważne. Ej, a ja słyszałam, że naprawdę ma być zima. Że jest zima.
Dobra, ja idę spać.
Ej, ale naprawdę jest zima.
Sleepy, sleepy.
Jest zima. Ja muszę się umyć, a potem pójdę spać, okej? Ej, ale to miało być moje łóżko.
Ja nie. Wspólne.
Nieważne.
Dobra, jak chcesz. Jejciu.
Ale ja się umyję. Możesz spać.
Nie mogę tu spać.
Jesteś za mała.
To będzie nasze wspólne. Jej.
To jest ja.
Poszłam spać. Jeszcze muszę iść do jakiegoś sadu czy coś takiego.
A w sumie jest lato.
Ale dobrze się umyłam. Zapalimy lampkę.
Idę spać. No.
Co to te kartony tu robią, to
Muszę iść na kemping.
kemping. Też musiałam iść. Pójdź za mną na kemping. Chcesz?
Mhm.
A poczekaj, chcę wziąć swojego peta. Bo kupiłam sobie ostatnio.
Ja też chcę wziąć. Jak się brało pety, bo nie pamiętam. A, pamiętam.
O nie, muszę się umyć. Poczekasz na mnie?
No.
Muszę się umyć. Your.
Dobra, jest maleńki. Kto jest małym, dobrym jajeczkiem? No kto?
A jak twój je?
No kto jest małym? Patrz, klikam fet. Musi on iść. Musimy iść do szpitala najpierw.
Poczekaj.
Musimy iść do szpitala najpierw.
A ja muszę się jeszcze umyć, bo jeszcze nie wzięłam prysznicu.
A ja muszę iść do szpitala i umyć się i zjeść.
Poczekaj na mnie. A poczekasz na mnie, bo ja tak śmierdzę, że po prostu...
No ja też tak śmierdzę. Ale wiesz co to znaczy to, jak tak śmierdzisz, że musisz iść do szpitala. Muszę się napić, muszę coś zjeść, muszę iść do szpitala i muszę się wykąpać. I muszę iść do szkoły.
Czekaj na mnie.
Szybciej, bo tych zadań mi przychodzi więcej. Dobra, idę się myć. No.
To jest moja kolej. No idź! Czemu nie mogę? No błagam cię, ja chcę iść. No, chcę iść się myć, wyjdź stąd!
To idź, poczekaj.
Ale nie chcę się... A. Jezu, nie chcę. Czemu? Czemu mam tu głowę? <laughs> Muszę iść się umyć, ale zrób tak, żebym mogła się myć. No bo chyba coś zablokowałaś. Halo?
Poczekaj.
Okej, idę się umyć. Ale potem idziemy do szpitala. Potem idziemy do szpitala. Potem idziemy coś zjeść. Potem się napić, a potem się nauczyć, okej?
No. Bo już nie chodzimy jeszcze do szkoły.
Ale potem na kemping.
O, to na kemping to musimy wziąć jakiś płaszczyk, bo mogą być pająki.
Ale ja jestem w bluzie. Dobra, czekaj, ja idę, spotkamy się w szpitalu.
To poczekaj. Poczekaj, ubierzmy się.
Ale ja się ubrałam. Dobra, spotkajmy się w szpitalu, bo ja zaraz nie wytrzymam.
No boli cię coś.
Mhm.
A, to fajnie.
Szybko do szpitala. Co?
<laughs>
Dobra, szybko. Jajko, czemu tak wolno? A w sumie to jest jajko. Nieważne. Idźmy szybko do szpitala. Jajko, że no ty.
Poczekaj na mnie. Musimy jakąś bluzę wziąć.
Dobra, płynę wodą. Spotkamy się w szpitalu.
Okej.
Do szpitala, no. Czemu nie mogę wyjść?
Ej, a pamiętacie moją historię, co się stało z moją mamą? Bo ja nie, bo prawie wszystko zapominam. Dlatego muszę pójść do szpitala. A ty wiesz, co się stało z moją mamą?
Wiem.
To powiesz?
Nie chciała cię.
A dlaczego nie lubię wody? Dlaczego nie lubię wody?
Na to pytanie odpowiedz sobie sama. O Jezu, ktoś mnie prawie zmiażdżył. Szybko do szpitala. Dzień dobry, panie profesorze. Dobra, do widzenia.
Nie.
Jakaś impreza, delate.
No wiem, ale ja... Dobra, pójdźmy na imprezę po szpitalu.
Nie, ja nie idę na imprę.
Ja też.
Mnie prowadzi, żebym poszła sobie do szpitala. Poczekasz na mnie?
No. Ale Jezu, mnie prowadzi na tą głupią imprezę.
Oczywiście, drogie państwo, idziemy se do szpitala.
Ja sobie zjem 2 złote jabłka.
Nie no, smutno mi trochę z tego obrazku, bo to jest taki ładny obrazek, mama z dzieckiem, no i ja nie mam. No stop, muszę przechodzić ten obrazek, a ty? Oczywiście ja już mam 12 lat i
A ja ile?
moja koleżaneczka oczywiście też zaraz będzie miała 12, ale na razie ma 11.
Jezu, gdzie to jest?
Idę do szpitala.
O nie!
Co?
Ta doktorka to moja mama.
Serio?
Nie.
Serio? Ty masz swoją mamę?
<laughs> W sensie przypadkowo tak mi się zaznaczyło. Ale nie chcę być jej mamą. Nie chcę, żeby ona była moją mamą. Uciekam.
Idę spać. Sleepy.
A ja idę chyba...
A ja co mi się takiego stało, że muszę iść do ten...
My chyba niedługo będziemy kończyć ten odcinek.
No.
Matko, moje oczy.
O Jezu, teraz mnie zabolała ręka. Au.
Au, au, au.
A, ktoś mnie walnął.
No na bank.
Ta dziewczyna mnie walnęła. Tak czy siak, drodzy widzowie.
Idę na plac!
Tak czy siak. Ej, zobacz, widziałam jakieś jabłuszko.
Czemu ja się tak
Tak czy siak, drodzy widzowie, widzimy się w następnym odcineczku.
No wiem, ja też jadę lekcja. Ale czekaj, ale nie czekaj.
Pa, pa.
Pożegnajmy się na placu zabaw.
Ja muszę być w szpitalu, bo mnie boli. Kazali mi zjeść złote jabłko, to pa, pa. Widzimy się w następnym odcinku.
Widzimy się w kolejnym odcineczku. Pa, pa!
Pa, pa.